Pododdziały jednostek Straży Pożarnej do apelu z okazji wręczenia sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej.
Uroczystość jubileuszu pięćdziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej rozpoczęła się planowo, w promieniach słońca upalnego popołudnia. Licznie przybyli goście oraz mieszkańcy Pomyska Wielkiego mieli okazję podziwiać druhny i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych z poszczególnych miejscowości. Drużyny w pełnej gali reprezentowały się znakomicie.
Pozwolą Państwo, że przedstawię teraz zaproszonych gości na uroczystość pięćdziesięciolecia O S P w Pomysku Wielkim oraz wręczenia sztandaru tej jednostce zaproszeni zostali następujący goście.
Nie mogło się oczywiście odbyć bez orkiestry strażackiej, która takim uroczystościom zawsze dodaje powagi, a zarazem jest nieodzownym elementem przy przemarszu pododdziałów w czasie defilady.
Miejscowej Szkoły Podstawowej. Duży, ostatnio komendant wojewódzki Straży Pożarnych w Koszalinie, inicjator również budowy tej pięknej strażnicy w Pomysku Wielkim.
Po oficjalnym otwarciu uroczystości oraz wręczeniu odznaczeń państwowych licznie wyróżnionym strażakom, oddziały przy akompaniamencie orkiestry przedefilowały w kierunku kościoła, gdzie odbyła się msza święta.
Nasz kolega Antoni Łącek, były pracownik Komendy Rejonowej Straży Pożarnej. Pan Jan Trener, członek zarządu jednostki w Pomysku Wielkim. Komendant gościnnie występuje również poczet sztandarowy z O S P Nowa Dąbrówka.
Już w strugach deszczu rozpoczęto na miejscowym stadionie zawody strażackie, które udowodniły, że strażak nie tylko nie boi się ognia, ale również wody.
Maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku ucztował
Przemoczeni do suchej nitki, ale uśmiechnięci, gratulowali sobie wzajemnie wysokich umiejętności i sprawności. Ulewa przerwała tylko na jakiś czas uroczystości.
jednostce O S P Pomysk wiele lat pełnił funkcję kierowcy w tej jednostce, też wspaniałego kierowcy, wspaniałego mechanika.
Wieczorem, gdy deszcz ucichł, na estradzie zbudowanej przed szkołą podstawową w Pomysku Wielkim rozbrzmiały taneczne rytmy, a licznie przybyli goście, również przyjezdni turyści, bawili się do późnych godzin nocnych.
Obecnie już nie będzie przy oddziału działania z uwagi na wiek.
Wszystkim strażakom jeszcze raz składamy serdeczne życzenia i jak najmniej pożarów.
Należy mu się wielkie uznanie za wzorce i wkład pracy, jaki zostawił właśnie w tej jednostce, w swojej miejscowości.
Pierwszy strażak po prawej stronie szyku to jest obecny prezes jednostki O S P Pomysk Wielki, druh Jan Klasa, który dzisiaj przejmować będzie uroczyście sztandar. Po nim również kolega z Pomyska Wielkiego, kolega Rudnik z jednostki O S P Niezabyszewo. Kolegów młodszych niestety nie znam. Pięknego sztandaru wykonanego dzięki zarządowi miasta i gminy, głównie całej społeczności Pomyska i całej społeczności bytowskiej. Za chwilę będzie przekazany na ręce naczelnika tej jednostki, druha Rajmunda Kuczkowskiego. Asystują mu koledzy z miejscowej jednostki, kolega Klasa, przepraszam, kolega Stolc, kolega Tusk, Jan.
Wyposażają was w sprzęt. Nie pozostaje mi nic innego tutaj, na tej uroczystości, mówić, jak podziękować za to, co robiliście do tej pory. Życzyć wam również pomyślności, wam, waszym rodzinom, matkom, żonom. Pomyślności, która jest potrzebna wszystkim strażakom ze względu na to, że wykonujecie tą pracę społeczną bardzo niebezpieczną, która zawsze niesie ryzyko zagrożenia życia. I za to wszystko chciałbym wam serdecznie podziękować, jednocześnie życząc, życzyć pomyślności w życiu osobistym dla was, dla waszych rodzin i dla całej społeczności gminy, miasta i gminy Bytów. Dziękuję bardzo. Rozumiem, że dzisiaj jest temperatura dość duża. Przydługie mowy nikogo no, zbytnio by nie zadowalały, w związku z tym dziękuję bardzo jeszcze raz, życzę wszystkiego dobrego.
Chcę życzyć Wam wielu sukcesów w tej społecznej, pięknej pracy oraz dużo zdrowia i szczęścia w życiu osobistym. A dzisiaj pięknej rywalizacji sportowej na tych zawodach, które za chwilę się odbędą. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za miłe słowa. I poprosimy.
Pododdziały do miejscowego kościoła, następnie na stadion, gdzie rozegrane zostaną miejsko-gminne zawody. Pierwsza jednostka Pomysk Wielki. Oklaski dla pocztów sztandarowych z samej Dąbrówki pozytywomia. Maszerują O S P jednostkowo pięknie umundurowane. I nasza piękna młodzież, wspaniali chłopcy, wspaniałe dziewczęta. Nasza przyszłość. Oklaski również. Głośne oklaski prosimy. Pokażą dzisiaj na stadionie tylko im.